Musisz wyjąć tą śrubkę, nie?
No wiem.
No. Witamy na dachu ponownie. Tam, gdzie najbezpieczniej i najlepiej.
A ja zobaczyłem tylko
No.
chyba. Patrz, no tam jest ta drabina.
No.
Musimy tu przejść dookoła.
Czekaj, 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 czekaj. Gdzie jest drabina?
No patrz, tam masz przy ścianie. Patrz, i plan drogi, plan ewakuacyjny, patrz.
Aha.
Mamy taki.
Dobra.
Pokażę, bo już na to patrzyłem. Tam masz drabinę.
Tak. To koło tej pani właśnie.
Możesz zejść? No. Zejść tą drabiną po przewodach wentylacyjnych i już jesteś tam na dole.
Aha.
Później schodzisz tu na dół.
Mhm. No ale to też nie wyjdziemy.
No jak nie?
Stąd też wyjścia nie ma.
I po tym już jesteś na podwórzu. Z podwórza kurwa będzie jakieś wyjście, nie? Inne.
No dobra. Dobra.
Tak uważam, tak myślę.
No próbujemy.
A jak nie, to będziemy
Jeszcze tam można wejść, jeszcze tam można się dostać też.
tam ewentualnie jeszcze można pokombinować, bo inaczej jesteśmy w dupie, nie? <laughs>
Chyba że ta pani nas wypuści.
Może to pan
<laughs> Zlituje się nad nami teraz.
<laughs> Przypał chuj będzie.
No przypał jest, kurwa. To już jest przypał teraz.
Nie wiem, przypał zamknęli.
Ale tutaj przecież, poczekaj, czekaj, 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 czekaj. A nie, my tutaj też weszliśmy tym samym, od tej samej strony, niestety. Niestety. Patrz, na dole też, kurczę. Ja pierdolę, coś niesamowitego po prostu.
No, a tu wiesz.
Kompletny odjazd. Kompletny odjazd. Kompletny odjazd. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Stary, nie tutaj. Co?
Patrz.
Patrzysz?
Ja.
Nie tu, bo nas widać po prostu, wiesz? <clears throat> To już sprawdzałem.
Jedyna opcja to jest ta drabina, nie? Już teraz nasza jedyna droga wyjścia stąd.
Tutaj też mamy drogę wyjścia. Tu mamy drogę wyjścia. Tam się można dostać bez problemu. Tam się dostaniemy bez problemu. Wtedy będziemy tam. Czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj mieszka, mieszka.
Taki tak tu.
Czyli tak, jesteśmy na tym teraz.
No bo tam są jeszcze jakieś drzwi ogólnie wejście do kamienicy, chuj wie tylko czy będzie otwarte.
No, też pewnie zamknięte. Też pewnie będzie zamknięte.
A jak na dół zejdziesz, to już kurwa tu nie wrócisz, nie?
Mhm.
Chyba że.
Aha.
Chyba że.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Jakby się dostać na ten dach i na tamten, to tam masz jeszcze taki mniejszy daszek zeskoczyć, hyc, hyc.
No.
Jesteśmy na dole.
No. Czyli musimy przejść dachówkami. Znaleźć się tam.
Czyli byśmy... No.
Ewentualnie, poczekaj, ewentualnie tak jak ty mówiłeś. Ale tutaj to nie za bardzo, nie? Tu mi się nie wydaje, żeby tam było otwarte. Zobacz, tutaj nikt nie chodzi w ogóle.
Chuj wie, nie?
Chuj wie po prostu.
No to dzwoń po pracy,
No to co?
Byłem.
To co, przejdziemy tutaj? To idziemy. Co? Tutaj ludzie mieszkają. Tu na 100%, tak.
Tu?
Oczywiście.
To jest spoko wejście nawet jest, bo masz stopnie, kurwa.
Tak. Tak, tutaj sobie poradzimy.
Także ogólnie git, nie?
Dobra. Ostrożnie.
Mało, kurwa,
Co? Tak, cały czas. A co? O, ciepełko. Dobrze.
Teraz tak, albo ryzykujemy, że tam wyjdziemy, tylko że jak... No tam jest kolejna kamienica, nie? Też jest wszystko pozamykane, kurwa, i opustoszałe, więc może być dokładnie to samo, nie?
No może być.
Albo tu zejdziemy.
Jednak, nie?
Tutaj na pewno damy radę, nie? Tylko jest trochę ciężej, bo musimy zejść tu, potem tu, a tam, a ta kamienica jest otwarta.
No. To jest pewne. No na ten daszek i jesteś na dole. No tak.
To jest ta wywalona.
No.
No.
Teraz to trzeba uważać.
No. Tutaj straż się zapuszcza. Psy tutaj nie wchodzą. <clears throat> Czyli musimy zejść na to.
Znaczy najpierw Rękawice założę, bo sobie pościeram kurwa łapy.
No.
GoPro tam to wchodzi.
Tak. To jest bardzo mocne na szczęście.
Dobra, tu już łapę. Rękawice na górze.
Aha. Dobra. Dobra.
Pierdolę,
Okej. Dobrze, że to jest takie mocne, nie?
Mocne?
Jaka cholera. To jest piękne. Pięknie jest. Bez problemu. Ups, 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 ups. Dobra, turyści. Poczekaj, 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 poczekaj. Nie teraz. Nie teraz, tak. Niech oni sobie pójdą. Dobra. Bez problemu to zrobisz. Nie spierdolisz się. Popatrz, gdzie musisz wycelować. <clears throat> Opuszczone podwórze całkowicie. Bardzo stabilne to jest.
Mogę na niego zeskoczyć?
Wiesz co, ja bym się opuścił. Ale to wiesz, jak chcesz. To jest stabilne, jak chcesz, to skacz. Ja bym się opuścił, ale no wiesz. Ja bym się opuścił.
Mówisz?
No.
Dobra.
Opuść się. No.
Kurwa, nie wiem, jak się za to zabrać.
Spokojnie dasz sobie radę. Tu będzie trochę trudniej. Tu będzie nawet dużo trudniej.
Wszystko mi przeszkadza w tych jebanych kieszeniach.
Tu będzie nawet dużo trudniej. No. No, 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 no. I trzymaj się tylko, nie? Idealnie, kurwa, brawo.
Nie było tak źle.
Brawo. Kolejna graciarnia. Ty, no tu wszędzie są takie opuszczone, kurwa, normalnie, ty, takie coś ala, kurde, slumsy w centrum miasta. Normalnie, jaki odjazd, ty.
No widzę, że jest otwarte.
Tam jakaś babka w oknie była przed chwilą też.
Tak? O Jezu. Porażka. No. Porażka po prostu. No musimy tutaj zejść teraz, tylko tu jest trochę gorzej. Tu jest zdecydowanie gorzej. Próbujesz?
Ja.
Poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Będziesz, ja ci powiem, jak to zrobisz. Tu będziesz się trzymał.
No tak, no i się opuszczam na ten parapet na dół.
Opuścisz się na to, staniesz się na tym.
No ja wiem, spokojnie, dam sobie radę.
No, tylko uważaj, kurwa, bo ten dach ma spad. No. I teraz ostrożnie, bo ten dach ma spad.
Wiem.
Podać ci rękę?
Nie, tylko uważaj, bo to się nie trzyma za dobrze, nie?
Sy zeskoczysz, to jest moc. Dobra. No.
Uwaga, skaczę.
Brawo. Puszczam.
No, dawaj, dawaj.
Tylko złap, nie?
No wiadomo.
Puszczam. Okej. O, tu jeszcze ludzie mieszkają, nie? A to jest ta rozsypująca się kamienica, która jest zamknięta. Obok mieszkają ludzie. Kamienica jest cała ewakuowana, a tu jeszcze ludzie mieszkają.
No bo to jest inna część budynku zupełnie, nie?
I ładne podwórze, nie? No. Tu by się dało też zeskoczyć, ale dobra, już nie będziemy robić po prostu aż takiego przypału.
No nie wiem, jak chcesz tamtędy, to idź tamtędy.
Zejdziemy sobie tutaj. Na spokojnie i na luzie po prostu. Tam już też chciałem wchodzić. Wchodzimy. Tam mnie jeszcze nie było. Tylko szybko.
To jest kurde zamknięte.
Tylko szybko. I co?
Teraz do bunkru.
Stary, i teraz tu nas zamkną, kurwa. Z tego już nie będzie wyjścia. Z tego już nie znajdziemy wyjścia, jak co, nie? Zostaniemy tutaj. Telefony się rozładują. Wow. Jaki odjazd, po prostu. Jaki odjazd.
Ogólnie wyjście by się znalazło, nie?
Wejście czy wyjście?
Wyjście.
Naprawdę?
No bo tu masz okno, tylko by było trzeba te dechy wyjebać, nie? Bo to jest zabite dachami.
Jo, faktycznie.
Byś wykopał, to wyleziesz, nie?
Dalibyśmy sobie. Nie, no przecież takie małe okno byś wyszedł.
No kurwa. Nie zmieścisz się, no człowiek.
W sumie.
Bez kurwa najmniejszego problemu byś się zmieścił. Przez to. Najwyżej byś wciągnął brzuch.
Zobacz, jaka tu... Stary, zobacz, jaka tu jest wilgoć w ogóle.
No w piwnicy, nie? A chuj, myślałem, że to jest coś ciekawszego ogólnie.
No, też miałem taką nadzieję.
I to po prostu taka piwnica, wiesz.
A to po prostu jest taka piwnica, nic więcej.
No.
Dobra, spadamy stąd.
No jest coś więcej. Ale miejscówka spoko, nie?
No, nawet lepiej niż spoko.
To by mógł być Hades, kurwa, ty.
Twój nowy Hades? Ja. Ale z taką wilgocią. Nawet nie było takiego przypału, w sumie tylko jedna pani nas widziała. Akurat była bardzo miła. Dobra. Jest otwarte, teraz widzę nieźle. Żeby się wietrzyło, bo to jest i tak wilgoć jak cholera. Zobacz to. Tam nie, tam nie, tam nie. Patrz tu. Tu.
Aha, no.
Zobacz. Te no, etykiety, nie, etykiety zobacz.
I kamera, nie?
Te etykiety.
No wiem, widziałem już.
No. Tutaj najlepiej jest wyjście. Ale pewnie zostało, o kurwa. Stary, to było otwarte, teraz jest zamknięte. To znowu jesteśmy zamknięci, ty. Znowu jesteśmy zamknięci. Znowu jest kurwa źle.
No to trzeba wejść tędy.
No to trzeba zeskoczyć, no. No to tam już trzeba będzie skakać wtedy. Nie będziemy robić jeszcze gorszego przypału, kurde. No dobra.
Byłem kamera.
Ewentualnie można wyjść też tu. Już jest zamknięte. Było otwarte, już jest zamknięte, tak. Trzeba tam zejść.
Kurwa, dobra, idź pierwszy, bo muszę rękawice.
Było otwarte. No nic, trzeba będzie skakać.
Trudno, no.
Dobra. Tak, żeby nie było cegieł. Kończymy tę przygodę na dzisiaj. No. Musisz się opuścić. Daj mi plecak. Chyba że ja ci otworzę drzwi. Ja mogę ci teraz otworzyć. Ja mogę ci teraz otworzyć, jak nie chcesz skakać. Jak chcesz. Tylko tu polecisz kawałek, nie? Daj mi plecak. To jest mocne, spokojnie. No. I opuść się jak najdalej. I opuść się. Uważaj, bo tu... O, super. Nawet miałeś lepszą technikę. Piona, stary. Nawet to lepiej zrobiłeś ode mnie, kurwa. Spadamy. Dosyć tego.
No weź od razu
Co? Otwórz? Nie, nie, nie kombinuj. Nie kombinuj. Good job. Jak ciekawe. Ciekawe.
O, ty, to klasycznie, to
Bo to było jeszcze pootwierane. Tak, kuchnia. To było jeszcze pootwierane. Teraz zamykają dalej. No pewnie dalej zamykać tą kamienicę. Jak oni ją chcą wyburzyć i wtedy co? Następna się rozleci? Fajnie, nie?
I później następna, następna i wyjdzie na to, że na Starym Rynku ani jedna się nie stanie.
Tak.
Bo przecież to wszystko jest kurwa połączone.
Tak.
Nie, z tego nie mogę, po prostu, Junior.
A to masz coś nagrane? O kurwa, zamknięte?
Wszystko jest nagrane, wszystko jest nagrane.
<laughs> Dobrze.
Wszystko się nagrało, co ty tam odwalałeś po prostu.
Gdzie, co? Co odwalałem? A co odwalałem?
Nic. W ogóle zupełnie nic nie odwalaliśmy, nie? W ogóle nas tam nie było. Nas tam po prostu nie było. To było jakieś złudzenie. Ja nie mogę.
Spokojnie, za godzinę się obudzisz. To był tylko zły sen.
To był dobry sen akurat.
No.
To był bardzo dobry sen. 8:35. No dobra akurat.
Dobry czas.
Weźmiemy sobie jakąś kawę i spadamy. Ja chcę kawę.
Do żaby?
Co?
Do żaby?
Nie, tam jest taka fajna kafejka w ogóle. No, chociaż czy to będzie otwarte w ogóle.